Słowo Boże w duchowości Karmelu to temat tegorocznych Dni Duchowości, które odbędą się dziewiątego i dziesiątego maja. Przeżyjemy je ze świętymi Karmelu, takimi jak Wielka Teresa, Teresa z Lisieux, Jan od Krzyża, Elżbieta od Trójcy Świętej, Mała Rabka. W planie jest osiem wystąpień. Ja będę mówił o Słowie Bożym na drodze zjednoczenia z Bogiem u świętego Jana od Krzyża, jednego z największych mistyków chrześcijaństwa. Serdecznie zapraszam Was dziewiątego oczywiście maja. Reszta informacji na naszej stronie w w w kropka kit kropka edu kropka p l. Do zobaczenia.